No siemka, siemka, zobaczcie, co tutaj morze wyrzuciło nam tydzień temu. Oczywiście to jest wielkie kłamstwo, jakby nie było, ale podejdziemy. Nawet ze swoimi dzieciakami tutaj nie byłem, kiedyś z żoną przyszliśmy, ale wydawało mi się, że to więcej tych elementów leżało. Tutaj usypali tych kamieni całkiem niedawno, bo na odcinku gdzieś 5 lat zrobili ten wał, co tutaj widać właśnie. Wywrotki takie potężne przyjeżdżały i wysypywały tutaj, bo ta woda się wdzierała tutaj i przerywało te punkty. Ta część GK14 z 91 roku się okazuje, a coś mi się pokiełbasiło, że to był 1900 któryś rok. Zaraz zobaczymy, czy to jest to samo, bo być może tutaj mówię o innej historii i powinno być tutaj cała historia opisana tego. A, to 88 tutaj ten element. No widzicie, czyli jeszcze coś innego jest. Trzeci, no zobaczcie, te kamienie są usypane. Specjalnie oni to usypali, żeby ta woda tutaj się nie wdzierała, bo po tych sztormach, te, które były tutaj 2 lata temu, naprawdę pozalewało tutaj i na przykład w tym hotelu, co ja mieszkam, była ewakuacja, bo tam wody było metr. I oni doinwestowali to w te szlaki, żeby to było bardziej bezpieczne. Chociaż powiem wam szczerze, zobaczcie, nie wiem, oni te kamienie tutaj przywozili i zrzucali. Trudno powiedzieć mi, czy to ciężarówka naprawdę wjeżdżała to tutaj i to usypywała? Mega. Ale dobra, no wrak robi swoje, no co to kawał blachy, które będzie tutaj leżał i leżał jeszcze przez dziesiątki lat, dopóki nie zgnije do końca. I może nie wchłonie tego. Korozja, sól, woda, wszystkie plastikowe. Zobaczcie, te osłony już też pękają, kable są jeszcze. A tutaj rdza robi swoje. Mosiężne elementy z tego statku, które będą, śniedzieją. A zobaczcie, takie rury, na przykład te wzmocnienia. To jest naprawdę grube. Musi trochę leżeć, zobaczcie. Jedna wielka bryła. Lina stalowa, która z jarzmem i rdza jak zżarła to. Robi wrażenie. Jeżeli ktoś to po prostu lubi takie klimaty.
W 1988 był sztorm i silnik tutaj padł, ten zapasowy i ten główny. I po prostu marynarze się ewakuowali, zdążyli ewakuować, a tego statku nie uratowali, bo go ściągnęło tutaj na tą mieliznę i później z biegiem czasu po prostu no, rozpruł się o te skały, które są bardzo ostre i bardzo fajnie to i epicko wygląda. Ale co natura pochłania.
Ciekawość, pierwszy stopień do piekła, więc zaglądamy do tego piekiełka. Kolega mówi, że zobaczył coś fajnego.
O, ty, jaka miejscowa! Ej, ludzie, zobaczcie, normalnie tylko do dołu wejść. Kurde, spanko jak ta lala. I elektryka jest. Super. Tylko nie chciałbym tutaj przez sztorm być. <laughs>